Jezus odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie, mówiąc: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Tak więc zbiera się chwast i spala w ogniu. Tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia oraz tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie.
W przypowieściach otworzył swoje usta. Jezus mówi: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Czy my dzisiaj jesteśmy otwarci na prawdę, czy na światło miłości i życia? Jeśli przyjmujemy Jezusa do swojego życia, pierwsze co jest, pierwszy krok, przebaczenie. Pan bierze na siebie nasze grzechy, przebacza nam. To jest pierwszy krok wiary, żeby być wolnym od wszelkiego zła i żyć w światłości. I człowiek wolny pomaga innym. Pomaga innym dążyć do tego wymiaru istnienia, aby też inni byli pełni pokoju, bo prawda daje nam największy dar wewnętrznej harmonii z Bogiem, z sobą, z bliźnimi, którzy też trwają w niej.
I dlatego Chrystus w tej przypowieści, bardzo prostej, chce nam przekazać tajemnicę Królestwa Bożego i naszego życia. Żebyśmy zawsze i wszędzie, nie tylko w świątyni, przynosili piękne owoce, czyli miłowali Boga. W Nim żyli, wzrastali i Jego miłość nieśli w naszą codzienność. I martwe czyny, czyli chwasty. Nie ma z nich owoców. Dużo wyciągają z ziemi soków różnych, ale nie ma owocu. I Jezus mówi, poznacie po owocach. Jeremiasz z wielkim bólem opisuje rzeczywistość. Nawet prorok i kapłan błądzą po kraju, nic nie rozumiejąc. I cały lud. Wielka groźba klęski. I jego modlitwa i wołanie o obudzenie sumień, by człowiek odrodził się do nowego życia. Bo ta największa miłość daje nam prawdziwe życie i piękne owoce tu i wieczności. I niech to wołanie psalmisty o miłosierdzie, o przebaczenie będzie szczególną naszą modlitwą za nas, naszych bliźnich i za świat. Zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś.